Yo, siemanko, ja jestem Benek i witam Was w kolejnym Techniusie. I jakbym był lekko taki przyćpany, to nie jestem przyćpany, tylko po prostu no, zdycham troszeczkę dzisiaj, bo ósemka mi zaczęła iść. Jedna mi została menda, reszty się pozbyłem i momentami em, zmienia moje życie w naprawdę e, ciężkie. I teraz mam łeb jak, jak, jak e, worek cementu, ale, ale do Was stawić się muszę, bo Wy jesteście moje ziomki, więc e, no cóż, wpadam do Was ze świeżutkimi informacjami. W ogóle zostawcie suba, bo dwadzieścia subskrypcji dzieli nas od kolejnego tysiąca na tym kanale. E, wolno one rosną, pamiętam piękne czasy, kiedy dwa tysiące subów miesięcznie nowych się pojawiało. Uuu, to było piękne. No ale może jeszcze kiedyś wróci. E, na pewno ja się cieszę też z moich stałych widzów, z Was, którzy wpadacie oglądać każdy odcinek i pewnie jesteście też na bieżąco z informacjami o mm, czternastej generacji procesorów Intela. Jednak, jednak Raptor Lake Refresh będzie nazywał się czternastą generacją Intela. Dlaczego? Dlatego, że Meteor Lake nie pojawi się w ogóle. Jakby desktopowa wersja Meteor Lake'a, znaczy przepraszam, desktopowa wersja Meteor Lake'a, bo Meteor Lake w postaci procesorów mobilnych jak najbardziej się pojawi. Natomiast desktopy do peceta się nie pojawią w ogóle. Zamiast tego będziemy mieli procesory Raptor Lake Refresh w październiku. W październiku dostaniemy wersję z K, a w listopadzie i grudniu dostaniemy wersję non-K. No i właśnie, no i właśnie. Powiedziałem K i non-K. No a przecież miało być ultra, nie ultra. No tak. I faktycznie tak będzie. Będzie to połowiczne, bo w ogóle śmiesznie w ogóle cała ta premiera będzie wyglądać. Niezbyt, nie podoba mi się to do końca, bo pojawia się Meteor Lake na laptopy. czternasta generacja procesorów mobilnych i jest to pełnoprawna czternasta generacja. Nowe architektury, poprawione pewne rozwiązania, zysk na I P C, po prostu nowe procesory. Czy tam ten wzrost wydajności będzie duży czy mały, abstrahuję. Po prostu do, dostajemy nowe rozwiązanie technologiczne. I nazywa się to Meteor Lake generacja czternasta. A jeżeli chodzi o procesory desktopowe, też dostajemy czternastą generację, pod którą tak naprawdę kryje się odgrzewany kotlet w postaci Raptor Lake Refresh. E, I czy ten odgrzewany kotlet będzie dobry, czy niedobry, to zobaczymy po premierze, albo jak zaczną do nas spływać jakieś wyniki wydajności, o których oczywiście będę Wam uprzejmie donosił. Na razie jako takich nie mamy.
No i dostajemy de facto pod jednym znaczkiem, e, pod jednym numerkiem generacji starą, odgrzewaną architekturę i rozwiązanie technologiczne i nową, więc jest to poniekąd krzywdzące dla Meteor Lake'a, ale z drugiej strony właśnie prawdopodobnie dlatego Meteor Lake będzie miał nowe nazewnictwo, e, a Raptor Lake Refresh jeszcze stare, e, a oba będą czternastą generacją. I tak w mobilnych procesorach czternastej generacji, czyli w Meteor Lake'u, dostaniemy to rozdzielenie, ten podział na ultra, no i bez ultra i bez literki I. A jeżeli chodzi o czternastą generację, czyli Raptor Lake Refresh, dostaniemy jeszcze klasyczne nazewnictwo z literką I oraz z literką K i pewnie też z literką F. I, no i dobrze, i dobrze, bo moim zdaniem nie jest niczym nowym na tyle Raptor Lake Refresh, żeby oddawać mu w jakimś stopniu mm, tą palmę pierwszeństwa, jeżeli chodzi o zmianę nazewnictwa w procesorach desktopowych. Meteor Lake, który, by the way, pojawi się em, dopiero w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, bądź w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc do takiej pełnoprawnej premiery następnej generacji procesorów Intela czekają nas niemal dwa lata. Biorąc pod uwagę, że coraz mocniej też spekuluje się o przesunięciu premiery kart graficznych, e, Nvidii, być może czeka nas bardzo ciekawy początek roku dwa tysiące dwudziestego piątego, a straszna stypa na zakończenie dwa tysiące dwudziestego czwartego. Natomiast to jeszcze wszystko wyjdzie. Dużo będziemy czekać i dostaniemy, wydaje mi się, że w tych latach dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego piątego prawdziwe bangery, e, zwłaszcza od niebieskich i zielonych. No oczywiście czerwoni też wydaje mi się, że swoją adekwatną odpowiedź przygotują. No ja nie ukrywam, nastawiam się na zielonych, niebieskich, bo na chwilę obecną na horyzoncie nie wygląda na to, żebym chciał przejść na A M D. Na pewno chciałbym komputer na A M D do testów zbudować, taki bym chciał posiadać. Mm, Natomiast mój główny komputer jakoś cały czas chcę posiadać na Intelu. To się tutaj nie zmienia. No i na Nvidia oczywiście. No i pod tym względem ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok może być bangerem, no bo już Wam mówiłem w jednym z filmów, że R T X serii pięć tysięcy mają przynieść potężny wzrost wydajności, jeżeli chodzi o Arrow Lake'i, bo to o nich mówimy, jakby Meteor Lake'ów już nie będzie w ogóle. Arrow Lake'i piętnasta generacja na nową podstawkę L G A osiemnaście pięćdziesiąt jeden, osiemnaście pięćdziesiąt jeden? Czekajcie.
Tak, osiemnaście pięćdziesiąt jeden to już będzie pierwszy procesor na nowej podstawce, a miał być Meteor Lake, więc w momencie, kiedy nie wchodziłby Raptor Lake Refresh, a Meteor Lake desktopowy, to już w tym roku doczekalibyśmy się zmiany podstawki. A tak mamy cały czas na tą samą podstawkę, no to by było naprawdę em, karygodne, jeżeli tak odgrzewany kotlet wchodziłby już na nowe płyty główne i trzeba byłoby kupić nową, prawdopodobnie drogą płytę główną. Całe szczęście tak nie jest. Nowe, odświeżone płyty na Z siedemset dziewięćdziesiąt też się pojawią. Jakieś inne modele z mocniejszymi sekcjami zasilania, być może z obsługą szybszych D D R pięć, bo w tym momencie mamy tak potężny rozwój transferów, jeżeli chodzi o pamięci D D R pięć, że dogoniły one możliwości płyt głównych oraz procesorów. Najszybsze, e, karty, mm, przepraszam, najszybsze pamięci RAM praktycznie no nie da się odpalić na dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach płyt głównych, bo po prostu one sobie z tym nie radzą. I, e, zwłaszcza jeżeli chodzi o A M D, bo A M D tutaj ma niższe, e, obsługuje zegary, zwłaszcza po aferze z palącymi się procesorami, ale zarówno Intel też sobie z tym nie radzi, więc pod tym względem liczę na jakieś poprawy, jeżeli chodzi o ten, tego odświeżonego Raptor Lake'a. W końcu na nowe procesory będziemy czekać półtorej roku, ale wydaje mi się, że warto, no bo Arrow Lake'i będą naprawdę, naprawdę mocarne. Jakby <clears throat> przeskakujemy de facto Meteor Lake'a. To nie jest tak, że my dostaniemy pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czy też początkiem dwa tysiące dwudziestego piątego ten skasowany teraz, e, procesor Meteor Lake. Nie, my dostaniemy jeszcze coś nowszego. Normalnie jak teraz pojawiłby się Meteor Lake, już by nam przyniósł spory upgrade względem tego, co mamy teraz. A wyobraźcie sobie, jak jego następca, jaka tu będzie gigantyczna różnica między tym, co teraz mamy na rynku, a tym, jak wejdą Arrow Lake'i. Być może właśnie Intel robi to celowo, żeby pokazać, jak potężny ładunek takiej wydajności zrzuci, e, w postaci tych Arrow Lake'ów. To mogą być procki, które naprawdę będą zamiatały. Żeby pokazać taką skalę wydajności, wydaje mi się, że w grach i piątka generacji piętnastej, czyli Arrow Lake, będzie, mm, tak samo wydajna jak obecnie i dziewiątka trzynastej generacji. Tak mi się wydaje. Czy tak będzie naprawdę? Cóż, przekonamy się. Na pewno będę Wam donosił o wszelkich przeciekach, w-, jakie będą związane z, z najpierw teraz z Raptor Lake Refresh, a później z Arrow Lake'ami.
Liczę też troszeczkę, wręcz nawet nie troszeczkę, a bardzo mocno liczę na odświeżenie serii kart graficznych od Intela, że Intel tutaj zrzuci nam coś w postaci Arca siedemset dziewięćdziesiąt. Byłoby bardzo fajnie, bardzo fajnie, jakbyśmy dostali taką kartę ciut mocniejszą niż to, co jest teraz na rynku. Bardzo na to po cichu liczę. Dobra, kończę, łeb mnie nawala, o jak sto pięć, ale cieszę się, że wpadłem do Was na chwilę pogadać. Widzimy się w kolejnym odcinku, który już jutro. I widzimy się też jutro w podsumowaniu tygodnia na I T Hardware, bo dzisiaj zdecydowanie jeden film to dla mnie wystarczająco. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć!